Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was z białostockiego rynku. Znajdujemy się w Stary Rynek Browar. To właśnie tutaj przy białostockim rynku są warzone te piwa, które są właśnie przede mną. Piwowarzy Dawid Bobryk i Czesław Dziełak, czyli nazwiska dobrze znane już wszystkim, którzy trochę w krafcie są i byli. Przede mną tak naprawdę siedem, siedem próbek, dwie deski. Jeden mamy taki zestaw. Tu mamy od mojej lewej pilsika, pszenicę, marcowe i milk stouta. Na drugiej desce znalazło się jeszcze miejsce dla amerykańskiej ipki, piwka z dodatkiem trawki, trawy żubrowej i lagerka z, z, ze sporym udziałem zasyp, z, ryżu w zasypie. To zacznijmy sobie od najlżejszych rzeczy. Klasyka, czyli pilsik. Bardzo słodowy, trochę takiego mokrego słodu. Jest trochę chmielowości, ale tutaj raczej słód wiedzie prym, jeśli chodzi o mm, aromat. W smaku bardzo fajny, przyjemny, mm, lekko kwiatowy, mm, goryczka na poziomie takim bardzo przystępnym, bardziej lagerowa niż pilsowa. Lecimy z pszeniczką. Mm, ultra goździkowa. Jest też banan, więc nie jest to zdominowane, ale na pierwszy plan lądują goździki. Ma ten profil, który ja bardzo lubię, czyli jest lekko mm, kwaskowa, e, wytrawna. E, nie, nie ma w ogóle tutaj grama słodyczy. Ona jest taka złudna po aromacie, ta słodycz, czyli tak jak powinno być, przynajmniej takie jest moje zdanie na temat e, piw pszenicznych. E, no to przeskoczmy sobie, żeby woltażowo dalej iść. E, przejdźmy do tego Royal Lagera, czyli właśnie z dodatkiem ryżu. Jest taki o wiele jaśniejszy, o wiele delikatniejszy w aromacie. Bardzo smukły, bardzo taki świeży, powiedziałbym, że wręcz crispy. Goryczka raczej niska, ale piwo takie, powiedziałbym, do picia w gorące dni na potęgę. Następnie przeskoczymy do tego Royal Green piwa. Jest to po prostu ejlik, jeśli dobrze widzę. Tak, ejlik z dodatkiem turówki wonnej, czyli popularnie znanej trawy żubrowej. No i aromat jest bardzo typowy dla tego dodatku, czyli takie nieco jabłkowe, nieco cynamonowe nuty. Bardzo takie fajnie ziołowo-kwiatowa nuta się przewija. No bardzo, bardzo pozytywny odbiór tego, tego piwa jest w aromacie i mimo, że on się wydaje taki trochę przyperfumowany, to jest bardzo fajny w smaku.
Już nie ukrywam, że miałem okazję spróbować sobie deski, czy będzie dobrze, czy nie, zanim włączyliśmy kamerkę. Ale bardzo fajny, lekki, przyjemny. Powiedziałbym, że to jest piwo z tej karty, które jest takie, jeśli chodzi o piwa jasne, piwo kobiece trochę, czyli właśnie mm, nieco owocowe, nieco słodkawe się wydaje bardziej, aniżeli pozostałe. A przy tym nie jest ulepkiem, nie jest y, zasłodzone. Następnie możemy przeskoczyć do piwa marcowego. Bardzo ładny kolor, takie bardzo jasne. Powiedziałbym, że ono jest lekko ciemnozłote, ono nawet nie wpada w bursztyn na, tak naprawdę na dobrze. No może trochę jest bursztynowe, ale jest bardzo, bardzo jasne. Słodowość, chlebkowość. Trochę się pojawiło takiej dziwnej nuty, trochę jakby kapusty. No coś, coś tutaj się zadziało. No i w smaku też jest takie wyraźnie słodowe, ale taka lekko kapuściana nutka się tutaj przebija. Chyba y, swój czas świetności ma za sobą. Takie przynajmniej jest moje zdanie. Y, no i możemy przeskoczyć y, przez Milk Stouta, żeby zakończyć na amerykańskiej I P C. Y, nie jest czarny. Tutaj w, w tym szkle widać w małym kufelku, że mm, raczej brunatny z takimi rubinowymi refleksami. Piana dość długo się utrzymywała, taka bardzo fajna, y, kremowa. Aromat ultrakawowy. Mm, kawka taka z mleczkiem, y, trochę czekolady, gorzkiej czekolady. Fajne, wytrawne. Mm, nieco takich mm, palono, kwas-, kwaskowych, taka kwaśność kawowa. Bardzo, bardzo fajne, przyjemne. Mm, myślę, że dla, dla tych, którzy mm, będą szukać czegoś słodszego y, i wezmą Milk Stout, to mogą się trochę rozczarować, bo mm, ten Milk Stout y, wcale nie jest taki słodki. No i na sam koniec creme de la creme piwnej rewolucji, czyli amerykańskie I P A. Nie mam tutaj nigdzie informacji, jakie chmiele były użyte, ale powiem Wam, że aromat nieziemski. Mnóstwo liczi, mnóstwo melona, cytrusy, skórki, takie olejki eteryczne z cytrusów. To jest bardzo jasne, bardzo wytrawne. Goryczka mogła być ciut wyższa. Jest taka lekka słodycz um, od cytrusowa, bym powiedział. Ale wytrawność jest ok. Takie typowe American I P A. Bardzo przyjemne, naprawdę bardzo przyjemne.
Jakbym miał wybrać numero uno, to hmm, chyba dla mnie ten zaskakujący z trawą żubrową i naprawdę bardzo przyjemna pszenica. To są takie dwa zaskoczenia. American I P A bardzo, bardzo fajne, bardzo przyjemne. Yy, zawód lekki przy marcowym. Yy, no i pils taki trochę bez wyrazu. Po prostu dobry, poprawny, ale bez niczego więcej. Jeśli będziecie tutaj w stolicy Podlasia yy, i będziecie planować tutaj sobie jakiś wypad, wakacje, wyjazd, naprawdę warto zajrzeć, yy, bo dobre piwo tutaj jest, dobre piwo tutaj warzą. Yy, no i praktycznie przez cały rok yy, jest to otwarte. A z tego, co też kojarzę, tutaj zdarzają się jakieś transmisje, transmisje chyba meczy, więc dla fanów piłki nożnej też się tutaj coś znajdzie. A tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie, cześć!